Pragnę za pośrednictwem tego kanału podzielić się z Tobą tym, czego doświadczam w życiu i w Kościele. Każdego dnia spotykam na drodze swojego życia ludzi, którzy mnie inspirują, a ich historie skłaniają do refleksji. Zachęcam Cię, byś słuchając udostępnionych przeze mnie treści, spojrzał na codzienne sytuacje i spotkania przez pryzmat Ewangelii. Zapraszam Cię do wysłuchania dzisiejszego kazania, a jeśli uznasz je za wartościowe, udostępnij je proszę innym i zasubskrybuj mój kanał. Dwa dni temu w piątek zaprosiłem mojego kolegę na obiad. Dwa tygodnie wcześniej on mnie zaprosił, był swoją rodziną. Pomyślałem sobie, spotkamy się teraz i ja będę tym, który zaprosi. Jako że był to piątek, więc w tej restauracji, w której byliśmy, ja zamówiłem dania bezmięsne. Wziąłem zupę rybną i kawałek ryby. Mój kolega o dziwo zamówił barszcz i placki ziemniaczane. Pytam go, nie lubisz ryby? A on powiedział, nie lubię ryby i nie jadam ryby. Zdziwiłem się, ale szanuję jego decyzję, a przy okazji tej rozmowy opowiedział mi pewną historię związaną z rybami, a konkretnie z połowem ryb. Mówi, w czasach, kiedy było lepiej dla ludzi biznesu prywatnego, miałem takie możliwości. Ja mam przyjaciela, który mieszka w Grecji, konkretnie na Krecie, w takiej małej wioseczce rybackiej. Mówi, nawet kilka razy w roku latałem do niego. Lubiłem spędzać tam czas, lubię słońce, jak jest ciepło, życzliwi ludzie. Mówi, że miał taki zwyczaj, że wstawał wcześnie rano i szedł do portu i z tym kolegą albo z innymi Grekami wypływali na połów ryb, gdy jeszcze było ciemno. Mówi, nigdy nie zapomnę jednego z takich połowów. Wypłynęliśmy w dwójkę, mówi do mnie. Wrzuciliśmy sieci za burtę. Trzy sieci, każda o długości półtora kilometra. Summa summarum cztery i pół kilometra sieci. Kiedy się już połów skończył, przyszedł czas, by te sieci wciągać. Okazało się, że to urządzenie, wyciągarka, jest zepsute, nie działa, nie funkcjonuje. Zaczęliśmy więc, mówi, ręcznie wyciągać te sieci. Zajęło nam to pół dnia. Dopiero po południu wróciliśmy do portu. Inni się już o nas niepokoili. Mówi, nawet sobie nie wyobrażasz, co to znaczy wyciągnąć dwóch, cztery i pół kilometra sieci. Mówi, dłonie miałem do krwi poranione, a ręce mnie tak bolały. Następnego dnia, mówi, nie byłem w stanie nawet ręki do góry podnieść. Mówi, jaka to ciężka praca.
przy łowieniu ryb. Dlaczego wam o tym mówię? Dzisiaj usłyszeliśmy fragment Ewangelii, który opowiada o podobnym zdarzeniu. Jezus jest nad jeziorem Genezaret. Stoi przy brzegu, wokół niego są tłumy ludzi i naucza ich. W pewnym momencie robi się za ciasno. Tłum cisnął się na Jezusa, jak mówi ewangelista, po to, by słuchać Słowa Bożego. I wówczas Jezus szuka rozwiązania. Zauważył, że po, przy brzegu stoją dwie puste łodzie. Rybacy wyszli z nich i płuczą swoje sieci. Podszedł do jednej z łodzi, do łodzi Szymona, i poprosił go, żeby wypłynął nieco od brzegu, a on z łodzi zaczął nauczać ludzi. Miał zupełnie inną perspektywę i łatwiej mu było do nich mówić. Szymon Piotr był w tej łodzi. Siedział i słuchał tego, co mówi Jezus. Kiedy Jezus skończył mówić, poprosił Szymona o dziwną rzecz. Mówi: wypłyń na głębie i zarzućcie sieci na połów. Szymon to doświadczony rybak. Wiedział, co się wydarzyło tej nocy i powiedział do Jezusa: Mistrzu, całą noc pracowaliśmy i nic nie złowiliśmy. Jego rozumowanie było poprawne, jego doświadczenie coś mu mówiło. Ale kiedy słuchał Jezusa, który nauczał, coś się w nim zmieniło. Mówi: na twoje słowo zarzucę sieci. I zobaczcie, co się stało. Sieci były pełne ryb, aż zaczynały się rwać. Zaprosili swoich wspólników, przywołali ich i napełnili obydwie łodzie aż po brzegi. Co nam dzisiaj mówi ten fragment Ewangelii? Dla mnie osobiście ważnych jest kilka rzeczy. Pierwsza. Jezus wszedł do łodzi, która była pusta. Nie wszedłby do łodzi, która jest pełna rybaków, pełna ryb. Ich łodzie były puste. Dlatego wszedł do tej łodzi. Czasami nam się w życiu wydaje, że jeżeli coś nam nie wychodzi, nie udaje nam się, czegoś nam brakuje, mamy jakieś deficyty, to jest to zła sytuacja. Niekoniecznie. Niekoniecznie zła sytuacja, bo to może być szansą, żeby Bóg coś napełnił, wypełnił w naszym życiu zupełnie innymi rzeczami niż te, które się spodziewamy. Po drugie, pomyślcie sobie, co musiał czuć Piotr i jego współtowarzysze. Całą noc pracowali, nic nie złowili, wrócili nad ranem, sfrustrowani, może rozgoryczeni. Szymon jako choleryk pewno był zły, wściekły. On tak reagował, impulsywnie.
Ale był w stanie zmienić swoje plany. Pewno chcieli pójść do domu, położyć się spać. Ale kiedy go Jezus poprosił, żeby nieco odpłynął od brzegu, wyraził na to zgodę. Czasami jest tak, że ludzie proszą nas o różne dziwne rzeczy, a my mamy swoje plany i nie chcemy z nich zrezygnować. I często w ten sposób tracimy w życiu okazję, że coś innego, ciekawego może się wydarzyć. Bądź skłonny zrezygnować czasami swoich planów. Nie bądź niewolnikiem swoich postanowień. Bądź otwarty na to, co życie niesie, bo ono niesie nieraz bardzo ciekawe rzeczy. Kiedy mu Jezus kazał zarzucić sieci, to co mówiłem przed chwilą, on doskonale wiedział, że to nie ma sensu. Jego przekonania go ograniczały, ale posłuchał Jezusa i to zrobił. Warto czasami posłuchać Jezusa, nawet gdy to się wydaje nielogiczne. Nielogiczne było w tym przypadku i wielu innych. Ale Piotr się tego z czasem nauczył. Kiedy potem był z Jezusem w Kanie Galilejskiej na weselu, tam był Jezus i jego uczniowie, on już wiedział, że Jezusa warto słuchać. Nie wiedzieli o tym słudzy, którym Maryja powiedziała, zróbcie wszystko, cokolwiek wam powie. I podchodzi Jezus i każe im napełnić stągwie wodą. To było nielogiczne. Impreza, wesele, bawią się ludzie, a on im każe nosić wodę. Nie była w kranie, tylko była w studni, z reguły za miastem. Chodzili i tą wodę źli, wściekli nosili. Ale zobaczcie, co się dzieje, kiedy posłuchamy Jezusa. Tyle wina, ile wody. Gdyby odpuścili i poszli w ogóle, nie byłoby tego cudu. Gdyby przynieśli połowę, stągwie byłyby do połowy napełnione winem. Warto słuchać Jezusa, nawet gdy coś nam się nie zgadza, gdy świat żyje inaczej, gdy mamy inne doświadczenia. Kiedy ci mówi, żebyś to coś zrobił, to zrób to. Piotr tak zrobił i stał się cud. Kolejna rzecz. Piotr, kiedy zauważył tę sytuację i wiedział, że sobie sam z tym nie poradzi, potrafił zaprosić do tego sukcesu innych. Zawołał swoich wspólników, podpłynęli i wspólnie odnieśli sukces. My często w chwilach, kiedy coś nam się udaje, nie chcemy się podzielić z innymi różnymi rzeczami. Nie chcemy mieć współautorów tego sukcesu. Jesteśmy zazdrośni, zaborczy, myślimy tylko o sobie. Nie bój się podzielić sukcesem z innymi. Gdyby Piotr nie zaprosił swoich wspólników. Gdyby oni również nie byli świadkami tego wydarzenia, ich życie być może wyglądałoby tak, jak do tej pory. A skoro to zobaczyli, to jak mówi ewangelista na koniec, zostawili swoje sieci i poszli za Jezusem. Popatrzcie, jaka zmiana perspektywy. Ile się rzeczy wydarzyło w tym jednym fragmencie Ewangelii. Co Bóg dzisiaj mówi do ciebie przez to słowo? Bo mówi coś na pewno. Spróbuj zrobić odniesienia do swojego życia, do swojej codzienności i pomyśl, co warto w nim zmienić. Amen.
Z całego serca dziękuję za wysłuchanie udostępnionych przeze mnie treści. Mam nadzieję, że pogłębią one Twoją wiarę i wniosą coś dobrego do Twojego życia. Twoje wsparcie oraz modlitwa są dla mnie inspiracją i motywacją do dalszego dzielenia się Słowem Bożym. Jeśli chcesz wesprzeć kanał, zapraszam Cię do odwiedzenia opisu filmu, gdzie znajdziesz informacje, jak można to zrobić. Z góry dziękuję za każdą pomoc i za to, że jesteś częścią tej duchowej wspólnoty. Do usłyszenia i do zobaczenia.